Siemaneczko, z tej strony Darvvin, gramy sobie dzisiaj ponownie w Colony Survival. Zrobiłem trochę dłuższego awka i zobaczcie, co się stało. Mamy to. Nasz magiczny latacz. Patrzcie, piękny jest. Weźmy go, przestawmy gdzieś w lepsze miejsce. Sobie na murku w takim eleganckim miejscu. Pokażę wam go, jak wygląda ogólnie. Patrzcie, jak ładnie. Wow. No i to jest sprzęt prawdziwy. Czekajcie, okej, już. Dobra, tylko jak się nim lata, to jest pytanie. Czekajcie, postawię się go. Wow, jestem. Dobra. Ponownie w taki sposób. Weź stąd wyjdź. Okej, nie w taki sposób się lata. Spacja. Wow, lecę! Wow! O kurna! Sium. Cyk! Lecimy! O kurna! Ale magia, mogę w górę tak lecieć bezpośrednio? Czekajcie. O, tak? I potem robisz spadający lot. Między budynkami. Cyk! Ogólnie mamy właśnie takiego latacza. <laughs> Piękna rzecz, naprawdę. Będziemy rozwijać dalej tutaj naszą naukę, bo patrzcie, co możemy odkryć. Nowa kolonia, ale nie wiem, czy to robić, bo to jest takie trochę... Tak średnio bym powiedział. Na przykład to tutaj jakieś cegiełki i takie inne. To bez problemów. To, żeby na przykład już odkrywali. Wiem, że teraz już to już jest taki gameplay, tylko taki, żeby już dokończyć sobie wszystko, co mamy. Ale po prostu się wciągnąłem w tą gierkę. Zobaczmy naszą halę produkcyjną, jak wygląda. No jest elegancko. Tu i dalej brakuje kwiatków, jak zawsze. Normalka akurat. Chyba mąki brakuje. Dobra, robimy więcej ziomków od zboża. Jej! Ceny dziesięć na dziesięć. Dobra, nie w tym miejscu. Dobra.
Dobra, tutaj może być. Dobra, weźcie, zejdźcie, bo mi przeszkadzacie. Okej, ładne pole. Ziomka od razu zatrudnijmy. Cyk. I stawiamy tutaj cyk, skrzyneczka. Nasi rybacy sobie radzą tutaj bez problemów. Cały czas łowią. Tutaj mamy tych ziomków od drzew. Ekipa też sobie dobrze radzi. O nie, no tutaj wszyscy sobie radzą bez problemów. Niczego już nie brakuje, naprawdę, sztos. Już rozwinęliśmy wioskę na taki poziom, że niczego im nie brakuje po prostu. A naukowcy? Brakuje nieby białych woreczków, a białe wory z czego robią? To jest ciężkie do zrobienia. To jest, białe są akurat łatwe, ziomek. Powinien sobie dać radę. Jeszcze mam taki pewien bardzo ciekawy projekt do zrobienia paru ładnych budynków. Nie wiem, kiedy to zrobić. A możemy się przelecieć po okolicy, jak już to odblokowaliśmy. Cyk. W górę lecimy. Siup. O, to ładnie wygląda. Ale ładny kanion, zobaczmy, co tam jest. O, wow, wow. Ale ciekawie. Co jest? Nie, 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 nie. Nie zostawiamy swojej kolonii. Wracaj tam szybko. Ej, co? Wieśniacy mi wszyscy poznikali? O nie. Dobra, nie odlatujemy, <laughs> bo potem się jeszcze zgubię. Ale fajnie się tym lata. Ta woda jest tak oślepiająca. Przydatny do lądowania na dachu, naprawdę. Jeszcze mogę tutaj podmienić wam ciekawy bardzo tryb, poczekajcie. Może będzie ładniej. Nie, to chyba tylko wizualny będzie delikatnie bardzo.
Zabijemy się? Dobra, nie zabiliśmy się, okej. Nie wiem, co tu już w ogóle można rozwijać w naszej wiosce. To już chyba taka gierka będzie. Już endgame się nam zrobił. Wszystko odkryte. Bo mur mamy już taki, że nikt się nie przebije. Naprawdę, endgame'a zrobiliśmy. Nie mamy jeszcze tylu rzeczy, a endgame'a mamy. Co tu w ogóle się dzieje? Musimy odblokować jakieś technologie. Kolonizację musimy odblokować, żeby to odkryć. Aha, okej. Czyli muszę stracić mój glidera mojego, kochanego, którego budowałem tyle czasu. Bo aż sto materiału trzeba. Dobra, dać materiał. Zrobimy następnego od razu. Steel partsy. Dobra, od razu bierzemy. Skradamy wszystko, co jest potrzebne. I deski im znowu się kończą. Magicznie oni są. Cyk, cyk. Okej, dobra. Już powinni pewnie dorobić materiałów. Tak dorobili. Steel partsów jeszcze nie robią. Dlaczego? Dajecie, dajecie, dajecie. Jeszcze jeden. Jest elegancko, sto. Dobra, teraz kowale steel partsy powinni robić. Możemy zrobić nowego kowali dwóch. Cyk, cyk. Bo jak ktoś mówi kowali, nigdy za wielu. Nie zatrudniamy od razu dwóch ziomków. Dobra, i wszystko będą robili. Będą się wyrabiali teraz. Okej, mamy drugiego latacza. Więc nauka. Odkrywamy kolonizację. Poświęćcie to. Dajesz. Naukowcu, zrób to, co trzeba. Odkrywa to, patrzcie. Odkrył. Możemy robić nowe kolonie. Mamy nowy sztandar, czy jak to jest? Chyba nie. A tutaj. O kurde. Kolony starter. Ja że będę mógł zrobić taką drugą wioskę obok naszej. Ale to byłoby śmieszne, takie, wtedy byśmy mieli ogromne pole bardzo. A tu nawalają tymi młotkami, muszę stąd wyjść, to jest za głośno. Okej, tu jest ciszej.
Więc odkrywajcie panowie rzeczy. Wirus, co jest? Coffee beans? Będę musiał po świecie podróżować, naprawdę? Ojeny. Że mogę to kupić. Sprzedaw-, sprzedawca, gdzie jest sprzedawca nasz? Mamy tyle stołów od sprzedawców, nie będę robił nowego. Miejmy nadzieję, że możemy to kupić. Kurde, jakbym chciał podróżować, to będzie z tego odcinek cały. Podróż nieznane. Aha. Ciekawe, szczerze mówiąc. Tak. Nic nie można tutaj kupić związanego z naszymi kochanymi rzeczami. Ja trochę boję się tak zostawić na dłuższą metę naszą bazę, szczerze mówiąc. Ej, serio? Kurde, teraz tak nie wiem, co zrobić nawet. Tak podróż nieznane robić. Jak oni sobie radzą, trochę się o nich obawiam. Może dodam im jeszcze po łuczniku czy coś. Żeby sobie na pewno poradzili. Kolonii zatrudnij dwóch ziomków od razu. Ej, bo serio się o nich martwię. Jak mi coś się stanie czy coś. Bo jak ja umrę, co się wtedy też stanie? Więc weźmy sobie jedzenia dużo. Na wszelki, żeby się helać. Okej. O Jezus, jestem zestresowany. Nie przeskoczę nigdy. Nigdy tego nie przeskoczę. No nie, nie tutaj. Cyk. I tutaj nowego ziomka jeszcze. Dobra, dwóch typa nowiutkich. Dobra, najedzmy się ładnie. Ja mogę się helać, czy nie? O, mogę, dobra, złym guzikiem. Dobra, oni chyba sobie poradzą. Nie wiem, jeszcze dwóch typa dałem dodatkowych łuczników. Ale się o nich martwię, o moją ekipę. Gdzie ten drugi ziomek? Którędy ty idziesz? Tędy byś miał szybciej. Co za dzban. On już przyszedł, tak? Tak, on już przyszedł. A ten naokoło sobie poszedł. Co za ziomek? Połączenie tutaj ma. Nie, po co?
Dobra. To chyba pora lecieć w podróż. Siup. Dacie sobie radę, mordy. I tak wrócę do pustej wioski. Czekajcie. Żeby je lecieć w jednym kierunku cały czas. O tak. W jednym kierunku tylko lecimy, żeby na pewno wrócić do naszej wioski. Jeśli nie wrócę, to jestem dzbanem i koniec serii. <laughs> Tak, wiem, że opuściłem wioskę. Dawaj, ciśnij. Podróżujemy w nieznane. Ale mapa jest ogromna, szczerze mówiąc. Ładne są biomy tutaj. Lecimy tylko w jednym kierunku, żeby na pewno wrócić do bazy. Coś mnie zaciekawiło. Czerwony biom. Dobra, zbaczamy z trasy. Zaciekawiła mnie ta trawa, szczerze mówiąc. Czerwona trawa. Dobra, bierz ją, bierz ją. Będziemy mieć na ozdoby. Też weź. Nie wiadomo, co to jest. Wszystko się przyda. Dobra, bierz to. Okej. Lecimy w tamtym kierunku troszeczkę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O Jezus, którą stronę była baza? Chcieliśmy tak, o tam, dobra. Tam nie będzie bazy. Dobra, nie martwcie się, trafię na sto procent. Ale ładne góry. Ło, śnieg jest nawet. Kolorowe góry. Ale tu ładnie.
Dobra, czego my w ogóle szukamy? Jakichś drzew nowych. Tu nie widzę nic. Eee, eee, czy nie miałem tego, że opuściłem swój stary świat? Ale przypomnę, że tu nie ma wczytywania save'ów. Wiecie co, to będzie ładne na miniaturkę. <laughs> Muszę się zawrócić. Dobra, dobra, ląduj, ląduj, ląduj tutaj, tak, dobrze. A to będzie ładne na miniaturkę. O, ale będzie pięknie. Dawaj parę ładnych screenów robimy. Dobra, tu jest screenek, jeszcze tutaj taki ładny. Wyprawa w nieznane. Tak naprawdę wracamy, bo się boję o swoją wioskę. Zbyt dużo czasu w niej spędziłem. A bo dobra. Jolo. Chyba że wyprawą dalsze tereny zajmiemy się w innym odcinku ogólnie. Cały odcinek dwudziestominutowy będę leciał w jednym kierunku. Dobra, teraz po prostu testowaliśmy tu paralotnie. Ciekawe, czy znajdziemy naszą chatę. Dobra, miejmy nadzieję, że znajdziemy. Siup. Już powoli wracamy na naszą bazę. Chyba. Nie wiem, ten las wygląda dokładnie tak samo wszędzie. O, jest nasza baza, widać ją. Zobaczmy, czy nie znikli. Wtedy będę miał pewność, że mogę się oddalić. Tak, są wszyscy. I głodują. Zabrałem im chleb cały.
Siup. Szup. Wasz król przyleciał. Okej, chowamy. No i mamy czerwoną trawę. Tak? Gdzie ta czerwona trawa? Znikła nam. Tak? Co się stało? Gdzie moja czerwona trawa? O, jest, okej. Może to jest handlowy coś odblokowało nowego? Czerwoną? Nie, nie odblokował nic. A więc trzeba to wszystko podkrywać. O, odkryli to, brawo. Tutaj właśnie potrzebujemy jakiś nasion kakaowca, tutaj papirusu, książek jeszcze innych rzeczy. Science bagi tutaj. pięćdziesiąt. Trochę drogo, ale dobra. Odkrywajcie, musicie się rozwijać. Oddaję już wam chleb, nie głodujcie, ludzie. O, odkrywają już nowe rzeczy. O, szlaguje tutaj, jak się chodzi. Tutaj kwiatki wszędzie. Piękna jest ta wioska. Ale wydaje mi się, że podróżą właśnie w nieznane zajmiemy się w kolejnym odcinku. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, bo naprawdę to bardzo motywuje do nagrywa- dalszego nagrywania na przykład tej serii właśnie, żeby nie przejść na inną. No to siemaneczko.